Znajomość języka obcego w dzisiejszych czasach to nie przywilej, ale podstawa, dlatego w szkołach kładzie się coraz większy nacisk na ich naukę. Okazuje się jednak, że uczyć i bawić można jednocześnie, o czym przekonaliśmy się podczas Dnia Języków Obcych w trzecim Liceum Ogólnokształcącym. Dla uczniów z tej okazji zostały przygotowane specjalne atrakcje. Impreza rozpoczęła się od quizu sprawdzającego wiedzę licealistów na temat kultury i języka krajów anglo- i niemieckojęzycznych. Okazało się, że młodzież nie miała większych problemów z prawidłowymi odpowiedziami. Tego dnia nie zabrakło także konkursu na barwny strój regionalny, charakterystyczny dla poszczególnych krajów, co zainspirowało młodzież do stworzenia swojego stroju.
Mój pomysł wziął się z tego, że strój był dostępny akurat i za dużo naoglądałem się szkockich filmów.
Twój wybór stroju związany jest z językiem, którego się uczysz.
Tak, też bardziej mi przypada język niemiecki do gustu, bardziej potrafię też, dłużej się uczę.
To ile lat już z tym językiem?
Sześć? No sześć albo dziewięć. Dziewięć.
Konkursy przeplecione zostały występami młodych i niezwykle utalentowanych uczniów, którzy wykonywali piosenki w języku angielskim. Czy znajomość języków obcych to bilet wstępu na rynek pracy i jeden z ważniejszych czynników decydujący o naszej przyszłości? Jakie zdanie na ten temat mają sami uczniowie? Posłuchajcie sami.
Oczywiście, niektórych to może wręcz zachęcić do tego, aby tych języków się uczyć, a nam to pozwala rozwijać swoje umiejętności i ciekawych rzeczy też możemy się tutaj dowiedzieć.
Jakich języków się uczysz i od jak dawna?
No już od pierwszej klasy szkoły podstawowej uczę się angielskiego, aż do liceum, a od gimnazjum uczę się niemieckiego. Można też podjąć pracę w innym kraju lub też studiować właśnie na uniwersytetach angielskich, czy też w Niemczech i innych krajach.
Ten dzień łączy przyjemne z pożytecznym, że pomimo wielu zabaw, śpiewania piosenek, można się nauczyć też także języka.
Jakiego języka się uczysz i od jak dawna?
Uczę się języka angielskiego od 6 lat, a języka niemieckiego od 9 lat.
Z czego będziesz zdawał maturę, już wiesz?
Myślę, że z niemieckiego, ponieważ już długo się uczę tego języka i myślę, że jestem dobry akurat z tego przedmiotu.
Okazuje się, że dzięki takim spotkaniom młodzież nie tylko chętniej uczy się języków obcych, ale także utrwala zdobytą już wcześniej wiedzę.